Cześć Gramowicze, z tej strony Krzysiek Ogrodnik. Chciałem wam pokazać, jak wygląda system AVerMedia Game Capture H D. Mogę go aktywować pilotem. Jak widzicie, no nie, nie jest rozbudowany, ale oferuje no wszystkie podstawowe funkcje, które są nam potrzebne. Tu mogę sobie przejrzeć nagrania i miniatury. Tu, tu za każdym razem, gdy po raz pierwszy uruchamiacie tego typu rzeczy, pojawiają się różnego rodzaju komunikaty. Możecie, możecie sobie je później wyłączyć. Na przykład no teraz jest dobra okazja, żeby sprawdzić, ile zajmuje nagranie, tak? To ma dwadzieścia trzy minuty, zajmuje dwa gigabajty. To ma czterdzieści trzy minuty, zajmuje dwa i trzy gigabajta. A to ma dwadzieścia minut, zajmuje jeden gigabajt. To te różnice wyglądają, pewnie wynikają z tego pewnie, że z różnic kolorów, tego, że jedne gry są jakby bardziej dynamiczne, inne mniej. I po prostu, że te ujęcia częściej się zmieniają i, w, i przez to te pliki więcej zajmują. No, testowo uruchommy sobie jakieś nagranie. Niech będzie to. No jak widzicie, uruchomiło się bardzo szybko. Tutaj mamy taki pasek, który mamy podstawową informację o nagraniu, jego nazwę, jakość, ile trwa. Możemy też sobie je odrobinę przyspieszyć, jeśli chcemy gdzieś przeskoczyć. No ogólnie wszystko, czego moglibyście się spodziewać po, po takim odtwarzaczu a, nagrań. Teraz przyciąłem prędkość. A, o, teraz nagranie jest tak, tak, tak szybko odtworzone, jak, jak powinno. No ale wróćmy do, do systemu. Jak widzicie, no jest on po polsku, więc nie przeszkadza, nie przeszkadza to w niczym. Tak, godzina i czterdzieści sześć minut to jest informacja dla mnie, ile jeszcze mogę zgrać materiału szacunkowo przy, przy tej ilości miejsca na dysku, które, które mam aktualnie teraz. Zarządzanie plikami też jest bardzo proste. Można po prostu sobie je przeglądać, sortować po wielkości, nazwie albo formacie, czyli jakby oddzielić no, pliki filmowe od, od, od screenshotów. I po prostu no, zaznaczać, które chcemy. Gdy wepnę tu pendrive'a, to tu się pojawi takie samo okienko. Wtedy będę mógł tutaj wybrać kopiowanie, usuwanie, zaznaczenie wszystkich. Więc tak naprawdę no, wszystkie funkcje, które są potrzebne do, do działań, tu są. Można tutaj, to są ustawienia, można ustawić sobie język, datę, zarządzanie zasilaniem, czyli tam tryb uruchamiania, który tam niby szybki, zużywa więcej mocy, ale powiedzmy, że Że w, w, wstawiam na szybkość, a nie na, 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 na niższe rachunki. Pewnie i tak bym tego nie odczuł jakoś znacząco. Można ustawić jakość wideo, tak, tutaj jakość nagrania jest optymalna, dobra albo maksymalna długość nagrania. No i jakość zdjęć, czyli screenshotów, tak, tak samo trzy, trzy opcje. Poza tym można jeszcze zarządzać dyskami, formatować je, uzyskać informacje o dysku. Bardzo, bardzo, no, ogólnie naprawdę do obsługiwania tego urządzenia nie potrzebujecie komputera. A jedyne, do czego komputer może być wam potrzebny, to do właśnie zaktualizacji systemu, do czego bardzo szczerze, szczerze zachęcam, bo, bo on robi dużą różnicę. I poza tym tak naprawdę to wszystko. No, system, system <laughs> właśnie tak wygląda, tak więc dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w przyszłości.